Jako jedna z organizatorek bardzo się cieszę, że mogliśmy stworzyć to wydarzenie po raz kolejny, kolejny salon w tym roku.
To jest miejsce, w którym dzielimy się ideami, ale dzielimy się też sposobem myślenia i sposobem czucia i postrzegania świata. I dzisiaj TEDx w Teatrze Polskim to było właśnie doświadczenie tego. 230 osób przyszło nie tylko, żeby posłuchać trzech mówców na żywo, ale żeby coś w sobie odkryć, coś w sobie zapalić i żeby wspólnie z doświadczeń niektórych ludzi budować coś w sobie, a przez to w świecie.
Świetna idea. Rzeczywiście, żeby pokazywać ludzi szalonych swoją pasją. <laughs>